Cześć moi kochani, dzisiaj chciałam z Wami chwilę pogadać o moich studiach, dlatego że zdarza się, że zadajecie mi pytania o moje studia, co studiuję i czy polecam i tak dalej, i tak dalej. Dlatego stwierdziłam, że krótko Wam opowiem o moich studiach. Ja studiuję w Poznaniu na Uniwersytecie Adama Mickiewicza i studiuję dziennikarstwo i komunikację społeczną. I studiuję od roku, więc teraz idę na drugi rok. I generalnie ja na te studia chciałam iść w sumie naprawdę od dłuższego czasu, szczególnie na specjalizację reklama i promocja. Wiedziałam, że taka jest, mój brat kończył ten kierunek i generalnie interesuje mnie to od dłuższego czasu i jakby byłam zdecydowana, że na to chcę iść i w sumie konsekwentnie właśnie na to poszłam. I to wygląda tak, że yy, pierwszy rok minął w ten sposób, że cały nasz rocznik, sto sześćdziesiąt osób, miał wykłady razem, a ćwiczenia mieliśmy w grupach tak około trzydziestoosobowych i mieliśmy najróżniejsze przedmioty, takie bardzo ogólne. Na przykład na pier- w pierwszym semestrze mieliśmy, wiecie, filozofię, ekonomię, podstawy komunikacji, mieliśmy y, jakieś techniki nowych mediów, y, więc pracę na komputerach, a mieliśmy też takie bardziej jakby wyspecjalizowane, jak na przykład gatunki dziennikarskie. Generalnie pierwszy rok jest taki dosyć ogólny. Mm. I to było tak u nas, że na pierwszym roku wykłady na przykład były obowiązkowe i rzeczywiście na większość trzeba było chodzić. Może nie na każde jedne zajęcia, ale trzeba było się pojawiać na uczelni. I to jest tak, że plan wyglądał tak, że cztery dni w tygodniu mieliśmy zajęcia, a piąty dzień był jakby wolny, był tylko W F, bo na dziennikarstwie obowiązuje W F tylko na pierwszym roku, jest obowiązkowe. Macie do wyboru różne jakieś kategorie, jakieś baseny, nie wiem, siatkówki, siłownie, aerobik i tak dalej. Ja byłam na aerobiku, więc zajęcia były cztery razy w tygodniu. E, to nie było jak w szkole, że od ósmej do szesnastej, ale zdarzało się na przykład w pierwszym semestrze, że no nie wiem, od piętnastej do dwudziestej. E, I właśnie tak to się odbywało. I zajęcia były właśnie bardzo takie ogólne, były też podstawy prawa, generalnie takie, wiecie, trochę miszmasz i trochę takich ogólnych rzeczy jak w liceum, że pierwsza klasa liceum jest taka ogólna, a druga i trzecia to już są jakby specjalizacyjne. Mm, mieliśmy na przykład pracę na komputerach, co było fajne. Zajęcia nazywały się, widzicie, już zapomniałam, a to było niedawno, technologia informacyjna? T I? Jezu, nie pamiętam, masakra. W każdym razie fajnie pracowaliśmy na Macach, montowaliśmy jakieś minifilmy, tam mm, interesowaliśmy się tym, jak y, stworzyć jakiś artykuł na komputerze i tak dalej, jak tam, wiecie, strony, boldy i tak dalej, bla, bla, bla. To było całkiem fajne, robiliśmy też na, o, na technikach nowych mediów robiliśmy taką wizytówkę naszą e, graficzną. To całkiem, całkiem spoko sprawa. Co mogę powiedzieć generalnie o pierwszym roku, czy warto i tak dalej? To zależy, co chcecie robić, dlatego że teraz mnie czeka ciekawszy rok, bo drugi rok i w tym roku mamy już specjalizację. Były do wyboru specjalizacje reklama i promocja, dziennikarstwo oraz nowy kierunek marketing online. Ja zastanawiałam się między marketingiem online a reklamą i promocją. Ostatecznie postawiłam na reklamę i promocję.
E, I teraz będziemy mieli tak, że część zajęć będziemy mieć wspólnie, takie ćwiczenia dla całego jakby ogólnie naszego kierunku, a część już będzie taka wyspecjalizowana, że dziennikarze tacy, co chcą pisać na przykład do gazety, mają osobno, reklama i promocja osobno i tak dalej. Tak to się ma odbywać teraz, więc jestem generalnie podekscytowana i ciekawa tego drugiego roku, bo mam nadzieję, że będę uczyła się bardziej jednak rzeczy, na których mi zależy. I jakby to jest to, czym najbardziej chciałam się zajmować, nie do końca może filozofią, e, czy na przykład właśnie ekonomią, czy prawem. No ale ja to rozumiem, to jest jakby jak w liceum taki e, wstęp. Co mogę Wam powiedzieć? Jeżeli macie jakieś pytania, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, będzie mi łatwiej odpowiedzieć na Wasze konkretne jakieś zapytania odnośnie studiowania dziennikarstwa. Ogólnie jest w porządku, ja jestem ogólnie zadowolona, bo jest w sumie to, co myślę, to czego można się spodziewać. E, egzaminy nie były jakieś bardzo trudne, jeżeli o to chodzi. Było w jednym semestrze jeden, a w drugim semestrze drugi taki, do którego y, część osób podchodziła po prostu dwa razy, bo był rzeczywiście dosyć trudny. Trochę osób ma warunki, ale to zależy też od tego, jak się przyłożyli, ale nie są to jakieś bardzo ciężkie studia, się nie ma co oszukiwać. To są takie studia, które pozwalają dużo robić wokół studiowania. Jakby uczelnia to jedno, ale wkład własny i właśnie aktywność w jakichś innych miejscach, pracowanie gdzieś, zgłaszanie się, jakieś staże, to jest, myślę, liczące się i ważne jakby w tej branży. No, więcej coś będę mogła powiedzieć po tym roku, jak będziemy po specjalizacjach, bo teraz jestem po pierwszym roku ogólnego dziennikarstwa, ale ogólnie jest, mówię, w porządku. E, zajęcia prowadzone były całkiem okej i, i myślę, że tak jak powinny być prowadzone. Fajne były na przykład zajęcia warsztat dziennikarza, bo tam co tydzień przychodził do nas inny gość taki ze świata mediów. E, na przykład był to ktoś z jakiejś redakcji Gazety Wyborczej czy innej. Był to ktoś na przykład z telewizji. Był u nas na przykład Tomasz Wolny, prezenter, <laughs> który, z którym spotkanie było bardzo fajne, bardzo ciekawe i był bardzo sympatyczną osobą. Była u nas e, jedna pani od takiej mowy, powiedzmy, motywacyjnej, taka, która ludzi po prostu nakręca do pracy i właśnie motywuje i jest takim motorem. Była u nas pani, która tworzy reportaże, nie pamiętam teraz nazwiska, i pokazywała nam wyniki swojej pracy. To jest fajne spotkać się z takimi ludźmi z branży, którzy opowiedzą nam o swojej pracy, bo byli ludzie i z reklamy i promocji, i z dziennikarstwa, dla tych, którzy właśnie na przykład chcą pisać, um, którzy chcą na przykład pisać do gazety, e, na przykład w kategorii głównie sportowej, bo tacy e, chłopacy na przykład byli u nas na kierunku, a byli ludzie właśnie z reklamu, z działu reklamy i promocji, którzy zachęcali nas do właśnie zajęcia się tą specjalizacją.
E, studia y, na W N P I D, na moim wydziale, daje dużo możliwości, można tam się na przykład zapisać do mm, radia studenckiego, można się zapisać na przykład do gazety Fenestry takiej studenckiej, pisać do gazety, można w radiu się zakręcić, w Radiu Meteor. Generalnie mm, naprawdę jest tam co robić, jak się chce. Polecam, bo <laughs> jeżeli wiecie, co chcecie robić i chcecie iść na dziennikarstwo, to to jest dobry wybór i pewnie najlepszy dla Was. Jeżeli interesujecie się P R-em, marketingiem i tak dalej, myślę, że też. Zobaczymy, co to będzie, nie wiem, gdzie mnie pokieruje yy, później, ale jak na razie jest ok i czekam na drugi rok. Jeżeli ten film Wam się podobał i jeżeli macie jakieś pytania, to koniecznie piszcie w komentarzu, to będę mogła Wam więcej coś odpowiedzieć. Będę miała sprecyzowane, co konkretnie Was interesuje. Dajcie mi koniecznie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli Wam się podobało, będziecie wtedy na bieżąco z całą treścią na moim e, kanale, będziecie mieli informacje o tym, jak dodam jakiś film i będzie nas coraz więcej i będzie mi bardzo, bardzo miło. Także trzymajcie się, dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!